Катенька, Катюша, купеческа дочь, где же ты гуляла всю темную ночь? Wyszli пароходы по морю гулять, Катеньку, Катюшу хотели взять. O, mój lяльчик kochany, chodź, moja ptaszunka złociutka. Śliczny chłopczyk. Jak ty się nazywasz?
Ja lubię cię.
Jak nazywasz się?
Szymon.
Co?
To Szymon, a to pani Walentyna.
Szymon.
No super.
Babcia.
Gwiazdeczko, ty prowadź mnie do Jezusa, do Jezusa, do Jezusa.
Ślicznie, ślicznie.
Pani Walentyno, pani gdzie się urodziła?
W Rajsku.
W Rajsku.
Rajsk. Słyszał takie rękawice Rajsk?
Tak, no to znana miejscowość.
No, jak to się też spalili Rajsk, to już nie było nic, tylko gruzy byli, żeż nie było niczego. Potem już ludzie podbudowywali. Razu takie, jakie tam kto, jakie kto dał rady, potem lepsze, potem pomału, pomaleńku, pomaleńku odbudowuje się. Winnica i Tichon w stodolach mieszkali i takie szalasy budowali sami sobie, takie budy. I tam siedzieli, póki lepszy, lepszy zbudowali. Nie, ja jeszcze była mała, to ja mało tam i pamiętam, bo że ja mała była, szła, jak ten Rajsk palili. Jak Rajsk palili, to coś ja miała? <laughs> 2 lata musi.
Mhm.
Jak palili Rajsk, to człowiek nie pamięta. A jak i pamięta, to zapomni, bo to takie coś.
Tak. No, ale pamięta pani, jak odbudowywali?
No to czyż tam, pamiętam już, ludzie wracali do wioski i kto jaki miał jakiś domek, no to gdzie tam mieszkał, to przywiózł maleńki domek, a potem pomału, pomaleńku, pomaleńku odbudowałeś. <clears throat> I wioska odbudowała się, już ludzie znów żyją w Rajsku.
I sąsiad dla sąsiada pomagał?
Proszę, no pomagali, pomagali, jakże, pomagali jedni drugim. Bo no bo coż, jak ty ja mam siekierę, ty masz młotek.
No?
No to trzeba i to zrobić, to trzeba zrobić. To trzeba jedni drugiemu pomagać. Bo tak było, naprawdę tak było. Bo coż było, jak wrócili? Nie było żeż nic, tylko gruzy i kamienie. I wsio. Nic nie było.
Nic.
Tak, nic nie było. Jeszcze my małe byli, jakoś ile się miałem lat, jak wrócili do Rajska. No dzieciak byłem. To coś tam, to mama chleba napiecze, bo to wujek nasz ze Zlotnik przywiózł mąki, to mama chleb piekła swój, to chleb nie brakowało, chleb jedli. Ale jak tylko czasem położę się spać i położę się, przypominam, to bierze, całą noc nie mogę zasnąć. Ile człowiek wszystkiego musiał przeżyć po tej wojnie. Nie daj Boże. Nie życzę nikomu takiego czegoś.
A mama napiekła chleba i chleb na 3-4 dni starczał.
Tak.
Co jeszcze jedliście? Co było wtedy?
No co było? Piekła mama chleb i jedli. Posypiem solu, wyjdziesz po solu, posypiesz kromkę chleba i wsio. No bo też jak nie było czego. Też nie było ni mięsa, niczego nie było, to skąd ono było?
Solo.
Ni krowy jeszcze nie było, też krowy nie mieli. No to co, mama chleba napiekli, bo to wujek przywoził mąkę ze zlotnik. No to co, na piecu chleba to wyjdziesz na podwórko, posypiesz solą. O, jaki smaczny był chlebek, nasz nasuszny. Nieraz tylko sama leży, położę się i sobie myślę, Boże, Boże, ile człowiek musiał przeżyć wszystkiego na świecie. O Jezu, Jezu. Teraz zdaje się, to nieprawda musi było.
Tak, teraz by nie uwierzyli.
Tak.
Nie uwierzyli to, co pani...
Tak, no. Teraz to już. Ale pomaleńku, pomaleńku. Pomaleńku, pomaleńku i będę pomaleńku dalej do góry wpinać się.
Pani Walentyno, a jak wioska się bawiła? Mieliście muzykanta?
Wioska? <laughs> Nie, muzykantu nikt nie godził. Był taki jeden muzykant, że miał swoją harmonię.
O, to był!
Tak, był taki, był. Jeszcze się kuzyn nawet nasz. Ta babcia wychodziła, moja jest od jego. No to coś, to też wyjdzie z harmonią wieczorem, gra, z całej wioski przychodzi młodzież i tańczą na ulicy, na podwórku u kogo. No to już jakoś tak szło do góry.
A śpiewali?
To, proszę?
Śpiewali?
Pewnie, że śpiewali. Oj, jak śpiewali kiedyś, teraz tak nie śpiewają jak kiedyś. Jak tylko już zbierają się i zaraz zaczynają śpiewy. Śpiewali ładnie, bo młodzieży było dużo. Kiedyś to było, jak ludzie przychodzili, to nie tak jak teraz, bo to wszystko takie było zbiorowisko, można powiedzieć. To jeden z drugim cieszył się, jak spotkał się, celował się i jak to było dobrze, wesoło, żeby choć spotkać, choć porozmawiać troszkę. Teraz tego już nie ma, wszystko przepadło. Tak nie ma już jak kiedyś było, zaraz po wojnie mówię. To wszystko, jak jeden drugiego spotkał, to celuje się, cieszy się, że już może powracają, jeden drugi się cieszy, że już jest. Oj. Ale cóż zrobić, tak trzeba żyć, jak przychodzi się.
A pani Walentyna potrafiła sama skarpetki na drutach zrobić, co nie?
No czemu? Ja i teraz robię.
O!
Robię teraz skarpetki na drutach. To co? Zrobione skarpetki na drutach.
O, proszę państwa.
No, skarpetki na drutach, o.
I co pani jeszcze potrafiła zrobić?
A co robić? Krosno tkałam, dywany tkała, takie przybory.
Pani na krośnie tkała?
Ludzie, co?
Na krośnie?
No pewnie. Ja dywany tkała, obrusy tkała, i płótno tkała, i worki tkała to wszystko na krosnach wyprawiało się. A ja miałam do tego dryg, no to wie, jak kto da się rady, to nie siedział pniom, tylko zawsze szuka, żeby coś robić, czy tkać, czy pleć, czy o Jezu.
Kultem prać.
A skąd się wtedy brało wełnę tą?
Wełny to owieczki mieli swoje.
Pani miała owieczki?
Tak, były swoje owieczki, bo to wiecie, jak to po wojnie, trochę porozganiali, trochę pozbierali owieczki, to na chlewie, do chlewa pozaganiali, to u nas owieczki zawsze byli, bo dom, aż mama umarła, zawsze owieczki byli u nas swoje. Swoje owieczki, nożycami strzygli, i swoja wełna była, i skarpety, i rękawice, i swetry, wszystko robiło się z wełny swojej, bo to swoje byli owieczki i swego się robiło.
I swetry też wychodziły.
Proszę?
Swetry też wychodziły.
No pewnie, no jak, a jak?
O ludzie.
Wsio w ręce przeszło. I pranie, a wszystko, no wsio, bo kiedyś już nie było żadnych maszyn, niczego, tylko wszystko na drutach i na swoich rękach.
Pani jest szczęśliwa?
<laughs> Teraz?
Teraz?
No nie wiem, różnie były, szczęśliwe i nieszczęśliwe. <laughs> Już po szczęściu, już człowiek stary, to już takie to szczęście, ale no, czy żyć trzeba, bo dzieci mam, wnuki mam, wszystko. I trzeba żyć dalej.
Trzeba żyć dalej.
Tak, i trzeba żyć dalej.
Pani Walentyno, a kiedyś nawet zimy były inne, nie?
No pewnie, że tak.
Teraz mamy grudzień, w ogóle śniegu nie ma. A kiedyś pani mi popowiada, jak...
A, o, jak kiedyś ile śniegu, jakie bałwanów ponastawiajem, jak się mało my byli. Bałwan przy bałwanie stał, a śniegu odoko chodzili po rowach, śniegu było, a teraz nie ma tego. Teraz i śniegu nie ma tyle, co kiedyś było.
A pani czekała na Mikołaja jako mała dziewczynka? Mikołaj to przychodził?
My nie wiedzieli żadnych Mikołajów kiedyś, bałwany sami robili i wsio. A żadnych Mikołajach nikt nie mówił, bo nikt nie wiedział, jakie to Mikołaj czy nie Mikołaj.
A nie przynosił cukierków?
Proszę?
Cukierków nie było, że nie przynosił, pod choinkę nie dawał?
Nie, gdzie tam cukierki? Mama gdzieś jak tam pojedzie do Bielska, to kupi, przywiezie po cukiereczku, da. Nie, nie było kiedyś cukierków.
A pani widać, o jaka sylwetka wysportowana.
Tak, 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 tak. Oj, to sportu, to sportu, bo to wszystko przez ręce przechodziło. Bo już nic nie było, nie, żadnych maszyn, niczego. Sierp. I zboże wszystko sierpem się żało.
Wszystko ręcznie.
Ręcznie wszystko sierpem się żało. Potem to już kosę gdzieś ktoś mamie dał, to kosę, już kosą kosili. Nauczyli się trochę zbierać. Aj Boże. Ja teraz nieraz tak jak przypominam, myślę, Boże, ile ten człowiek wszystko by musiał wypracować naprawdę, wymęczyć się.
Wymęczyć się.
Tak. No.
Pani Walentyno, to bardzo dziękuję za opowieści.
Proszę.
Bardzo dziękuję.
<laughs> No, porozmawiali troszkę. Wie, ja swoim dzieciom, teraz to już takie większe, jak się mniejsze byli, to myślę, no to powiedz jeszcze tam coś tam, żeby ja mi opowiedziała, jak to było wojna, jak po wojnie było, jak przychodzili tutaj, dom jak budowali, jak wszystko, no bo już nie było nic, przyszli na gołe kamienie do wioski, nie było nic. Tylko kamienie leżeli, bo już drzewa nie było, bo wszystko popaliło się.
Cała wioska była spalona.
Tak, wszystko było spalone, nie było nic.
Ani jeden domek się nie uchował?
Nie, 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 nie.
Wszystko spalone.
Wszystkie było.
Od zera trzeba było budować Rajsk.
Tak, tak, żeby trzeba odbudować wszystko, wszystko od nowa. Bo wszystko z Niemiec spalił. Gdzie jaki został się grad, to przyszedł, potem spalił.
O.
Tak.
O.
Niemiec to dawał, to jakie ludzi, ludzi mordował.
Bo wojna, wie pani, to tragedia.